Monika, masz sześćdziesiąt jeden lat i jesteś bezdomna od dwudziestu lat.
Tak. Tak.
Jak sobie radzisz jako osoba bezdomna, jako kobieta na ulicy?
No, wie redaktor, trzeba sobie radzić i dawać sobie z tym umysł, że się jest bezdomnym. Przez ostatnie lata opieka Krapkowice kierowała mnie na schroniska. Byłam tam, pracowałam jako społecznie, darmowo, bo gotowałam ludziom. I właściwie byłam w Sławęcicach dwa razy. Pierwszy raz byłam chyba sześć siedem lat temu. Byłam przez pewien okres na pralni ogólnej. Później zwolnił kierownik z kuchniku swoją kucharkę, czyli naszą też podopieczną, której byliśmy tam, i zrobił zebranie ogólne, żeby wytypować kogoś na kuchnię. No i przyszło, że było nas pięć dziewczyn i każda po tygodniu. No i kto pójdzie pierwszy? No ja się zgłosiłam jako pierwsza, bo byłam w stanie zostawić moją pralnię, jak się moją pralnię, no pralnię na tydzień czasu, żeby, bo nadrobiłabym te dalej granie i wszystko.
Mhm.
No i byłam po tygodniu, tydzień się zbliżał, w niedzielę, kierownik przyjechał, ja mówię kierowniku zmiana. A kierownik mówi, że nie, bo bardzo dużo ludzi przychodziło do niego i prosiło ogólnie, żeby Monika została na kuchni. No nie wiem, może im smakowało moje jedzenie, czy cokolwiek. No i na kuchni byłam siedem miesięcy.
Mhm.
Później miałam nietypową, taką trochę bardzo przykrą sprawę dla mnie, bo ktoś mnie podał za świadka do sądu i musiałam jechać do Strzelec na sprawę. No jak już pojechałam, no to redaktor wie, towarzystwo moje stare się spotkało, wszystko, no i już nie wróciłam na schronisko, no i przetrwałam, musiałam dawać sobie radę. Później znowu mi przyszedł okres ochronny, no i byłam na Kokotku, oczywiście na schronisku, no i tak, tak z dnia co roku przebywam tu, tu. Pewien czas byłam na Barce za Strzelcami, tak, pod Strzelcami, na Rejmontach, na, tak się nazywa, ale to już mało ważne.
Tutaj pod Strzelcami. Mhm.
Tam byłam też, no tam miałam swój pokój, telewizję swoją, wszystko. No i tam opłaty, co Bóg dał. No ale jeżeli ja dostawałam pieniądze z opieki, jak ze mną lider jechał na wywiad, opieka przysyłała mi pieniądze, to stać mi było na to, jeżeli ja jem, żeby dać na wspomoc tej Fundacji Barka dać jakiś grosz, bo jem, prawda?
Tej fundacji. Mhm.
A jedzenie było naprawdę wyśmienite. No i to dawałam, ile mogłam, ile mogłam. No ale później też już takie były obiekty, a bo byłam w sumie na barce takiej, gdzie były dwie dziewczyny, tylko reszta mężczyźni. No i taka znajoma, która była ze mną, wyjechała za granicę i ja zostałam sama. No, mogłam, co robiłam. Jeszcze nie miałam nóg poparzonych, bo mam przeszczepy zrobione i wszystko. Ale pomagałam, tam sprzątałam korytarze, palarnie, wszystko, co było można zrobić, żeby nie siedzieć po prostu bezczynnie, bo czas szybciej biegnie, a przecież nie będę ciągle wlepiona w telewizor.
Tak. A Monika, powiedz mi o, o tych nogach. Jak to się stało, że masz oparzone nogi?
To, no i to jest prywatne, no ale dobrze, że, że redaktor pyta. To było tak, ja byłam z chłopakiem, z takim Markiem, nie muszę wymienić nazwiska, w Krapkowicach osiem lat byliśmy sobą. I później jak przyjechałam właśnie z tej barki, do tego, byliśmy dalej znowu razem z sobą. On wyszedł z więzienia Strzelce Opolskie. No ale znowu, no, serce nie sługa, jak to się mówi. Znowu byliśmy razem i na działce, to było w Krapkowicach, coś tam było, może mi głupio coś było, a ja mam buzię, że ja potrafię odpowiedzieć i no po prostu nie, nie pozwolę sobie, żeby ktoś. I ja wyszłam poza teren działki i usiadłam i zakładałam obuwie. I mimochodem tak się odwróciłam, bo widzę, że ktoś do bramki działkowej wchodzi. Odwróciłam się, patrzę, na mnie leci płonąca szmata. I ta płonąca szmata upadła mi na nogi.
Coś takiego.
A miałam ubrane dresy stylonowe takie i zanim ogarnęłam plecak, żeby go ściągnąć, żeby to zadusić, to mi już trochę spaliło, nie? No i o, on uciekł, on uciekł, ja to zgasiłam, posiedziałam, ale spodnie już miałam wypalone. A miałam w takiej altanie działkę, że mogłam się zatrzymać, ale nie wchodząc do środka, tylko na tarasie stał fotel. Wiedziałam, jak bramkę otworzyć, bo była na zasupkę. Weszłam, przesiedziałam całą noc sam, a rano wyszłam sobie, no patrzę na działki, Marek wychodzi. Jak on wyszedł, to wiedziałam, że mogę wejść, żeby cokolwiek założyć na siebie, przecież nie pójdę z gołym tyłkiem.
No tak.
No i poszłam i założyłam spodnie i szybko powoli szłam. A z, z tej działki, bo to były zakłady papierniczowe z działki, szłam kawałek, to miałam prawie ponad kilometr do miasta. I poszłam na rynek, usiadłam sobie na ławce i tam znajomi przyszli, co jest to. A ta noga mi ciągle ropiała i jak był ten y, nylon dresowy, to on przechodził, ta ropa i widziałam. I patrzę, idzie taki znajomy, go poprosiłam, bo wiedziałam, że on ma samochód i znałam jego dziewczynę. I poprosiłam go, czy mnie za, nie zawiózł do dokumentu do szpitala.
Bo w Krapkowicach nie ma już teraz szpitala, przenieśli na Otmęt.
Mhm.
I on poszedł po Krystynę i mnie zawieźli na, do Otmętu, na trzydziestolecie do szpitala. W szpitalu zrobili mi lekki opatrunek, żeby on i powiedzieli, że muszę zaczekać, bo przyjadę, przyjedzie po mnie karetka do kliniki, mnie zawiezie na ten. No i właśnie do Siemianowic Śląskich.
A jak dawno to było?
No to było w tamtym roku.
Tamtym. Mhm.
To było w lipcu tamtego roku i dwudziestego piątego Siemianowic wyszłam z szpitala, dzień przed moimi urodzinami. Pozdrawiam Siemianowice szpital, zwłaszcza panów lekarzy i pielęgniarki, którzy jeszcze mi na koniec zrobili prezent urodzinowy, bo kończyłam właśnie sześćdziesiąt lat, oni wiedzieli o tym i przed wyjściem, ja mam dwudziestego szóstego urodzina, a dwudziestego piątego wychodziłam. I zrobili mi taką miłą niespodziankę i prezent.
Zawsze mnie...
Kwiaty.
Przepraszam, że tak ci przerywam.
Tak, to proszę.
Zawsze mnie zastanawia, jak kobiety bezdomne sobie radzą w tym trudnym środowisku.
I widzi redaktor, to jest tak, no jestem na Opolu, jest tutaj y, trzy razy w tygodniu jest łaźnia.
Mhm.
Poniedziałki, środy i piątki. Można się wykąpać, można ten. I są, są te ciucholandki, jak to się mówi, przy księżach ciuchy za darmo czy cokolwiek.
Tak.
A jeżeli ja miałam pieniądze, przestań dziewczyno, bo już gadam. To jest, ona jest, ona jest niemożliwa. To nie, i jeżeli mam pieniądze, to sobie idę kupić za bezcen, na przykład za bezcen, za, na ciucholandię, jak to się mówi, rzeczy, które można kupić za pięć, za dziesięć, za piętnaście. Już lepsza marka to, tak jak ostatnio kupiłam sobie buty Nike za dwadzieścia pięć złotych, w które w sklepie zapłaciła więcej niż dwadzieścia pięć złotych.
No tak, oczywiście.
I tak sobie jakoś radę. Z opieki z Małopolskiej dostałam, dostaję pieniądze co miesiąc po osiemset złotych. Także teraz mam właśnie na osiedlu Tysiąclecia, tam jest, otworzył Mariusz i Asia też nowy ten. I tam właśnie Asia na, moje, na jej koncie mam swoje pieniądze, które muszę odebrać. Po prostu, że muszę sobie zacząć swoje konto. Bo ja miałam jeszcze dowód niewyrobiony i ona mi wzięła przesyłkę pieniędzy z opieki z Małopolski na swoje konto i na przykład potrzebowałam kupić sobie kawę, czy papierosy, czy cokolwiek, to ja sobie brałam od niej daną ilość pieniędzy.
A wiesz, Monika, też pytając, miałem na myśli o takie relacje damsko-męskie. Jak to wygląda?
No ja, <laughs> fajnie to powiedziałeś, no damsko-męskie. Wiesz, ja po przejściu z tym Markiem, ja mam dużo kolegów, bo ja mam więcej kolegów niż koleżanek, bo ja jestem nawet od urodzenia już taka jestem, od urodzenia, że mam zawsze dużo kolegów.
Mhm.
I w szkole to było, i na obozach, i wszędzie, wszędzie mi było widać między chłopakami. No bo ja tak, grałam z nimi w piłkę nożną i po prostu wszystko, bo no jak to się mówi, jak byłam w szkole podstawowej, to już od trzeciej klasy podstawówki uprawiałam sport i było to długo, się ciągło długo. Grałam także Otmęt Krapkowice, piłka ręczna, dłuższy czas, dłuższy czas, tak.
O, niesamowite.
Jeszcze była, była drużyna w pierwszej lidze. Tak, pozdrawiam wszystkich trenerów oczywiście, bo chyba jeszcze nie pracują, ale przychodzą tam, bo to jest, jeżeli redaktor wie, duża hala tam, z hotelem, z wszystkim, nie?
Tak jest duża.
No i pojeździłam trochę, bo trenowałam lekkoatletykę w szkole podstawowej, jeździłam dużo. No, mieliśmy wspaniałego trenera, pana Zygmunta Salę, jego żona była lekarzem i nawet za granicą załatwił nam obozy sportowe w Czechosłowacji. Niezapomniany obóz to był Szumperk, coś pięknego, to byłam, o, smarkula, jak to się mówi, do te, teraz mojego wieku. No ale było cudownie i naprawdę mile wspominam te chwile.
Jak to się stało, że, yy, że jesteś bezdomna?
I, no, to jest bardzo długa historia. To był czas, ja mieszkałam w Pruszkowie. No, wyjechałam do Pruszkowa koło Warszawy i tam urodziłam mojego syna, który jest osiemdziesiąty trzeci rocznik, dziewiętnastego stycznia. Paweł ma na imię, urodził się w Pruszkowie. No i tam przebywałam sześć lat, ale odeszłam od chłopaka, z którym to dziecko miałam, bo zaczął bardzo dużo pić i no po prostu do głowy mu wódka uderzała i wyciągał na mnie ręce. I to było trochę za dużo. I wyjechałam do Szczecina, bo tam jego ciocia mieszkała, pojechałam tam z synem. I tam ciotka jego wciągnęła mnie w handel kwiatami. Handlowałam kwiatami na straganikach i bardzo fajne to było i bardzo dobrze mi szło. I później sobie wynajmowałam pokój i ten. Po pewnym czasie właśnie ten chłopak przyjechał i poprosił, prosił mnie, żebym zgodziła się. No, wróciłam ze względu na mojego syna, na Pawła. No ale po miesiąc, dwa było dobrze i znowu się zaczęła gehenna, czekanie, czy on przyjdzie trzeźwy, czy pijany, czy wyciągnie rękę, czy cokolwiek. A nie chodziło o mnie, bo jak to się mówi, Ślązary są twarde dziewczyny, ale chodziło mi o dziecko, żeby, żeby dziecko na to nie patrzyło.
No tak.
A mój Paweł, mój Paweł <laughs> był bardzo domyślny.
I pamiętam, to powiem taką historyjkę. Kiedyś przed Mirek pijany położył się, ja w kuchni robiłam i naraz słyszę ała, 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 ała. Ja wchodzę do pokoju, a patrzę, mój syn ma takie te czołgi, <laughs> swoje zabawki i go leje tymi czołgami, mówi, i że nie może, no, no mamy, że nie może już mamy bić.
Aha. <laughs>
No i to było tak, takie akcje, no później jeszcze się uspokoił, prosił, a ja mówię, nie, dziękuję. Do sąsiadki po cichutku spakowałam rzeczy, wszystko. Ja właściwie tylko dla siebie, bo dla syna nie potrzebowałam, bo ja miałam dużą pomoc z zagranicy od... Ja w ogóle nie znam tych ciotek, bo to moje babci, siostry, które dawno wyjechały, ale one mi dużo przysyłały, także u mamy to wszystko było.
Mhm.
I ja po cichutku pieniążki miałam, kupiłam, Jacek, sąsiad, odwiózł mnie do Warszawy na ekspres Opole, Warszawa Opole i przyjechałam do Opola i później wzięłam taksówkę i podjechałam do mamy, do Krapkowic, no bo z dzieckiem jak miałam wózek, wszystko to jak w autobusach czy gdziekolwiek.
A masz dzisiaj kontakt z synem?
Nie, bo nie mam, bardzo bym chciała i próbowały dziewczyny. Wiem, że wiem, że bardzo dobrze stoi, że zdolny jest chłopak, mam trzy wnuczki, to wiem, bo się dowiadywałam. Syn nawet był, co wiem, że syn był yy, w telewizji.
Mhm.
Tylko ja właśnie nie wiem, czy on zmienił nazwisko, czy jest na tym nazwisku, co ja. Bo to ja mu nie dawam ojca nazwisko, tylko Paweł był na moim nazwisku, moim panieńskim. I ja w ogóle do tej pory jestem panną i nie mam zamiaru wychodzić za mąż.
Rozumiem.
I bardzo bym chciała zdobyć kontakt, no ale jakoś próbowano mi pomóc i jakoś, albo wie redaktor, chciano, nie tak jak się mówi, pomożemy, pomożemy, żeby było tylko cicho.
Jasne.
Ale bym chciała w ogóle go zobaczyć, bo no trochę go nie widziałam, nie?
To jest, Monika, twoje marzenie w tej chwili.
Moje marzenie właśnie jest zobaczyć syna i te wnuczki.
A powiedz mi, proszę, takie pytanie zawsze się przewija w moich wywiadach.
Tak?
Yy, czy masz szansę na poprawienie swojego losu i wyjście z tej bezdomności?
Yy, widzi redaktor, to było tak, yy, chodzi o to mieszkanie, bo gdybym była tego, ale ja byłam u nas w mieszkaniu w Krapkowicach, o trzeba to, to, umówiłam się z kierownikiem, a dzisiaj kierownik nie ma czasu, ja mówię, to po jasną cholerę mnie umawiacie na ten dzień, skoro on mnie kierownik nie przyjmuje.
No tak.
I oni mnie zbywają, zbywają, no tak, no bo taka bidna to tego, no. Ja nie, dobrze, może jestem bidna, ale jak to się mówi, ma człowiek szczerą i ma chęć, bo jeżeli ma się dom, redaktorze, to inaczej się funkcjonuje, ma się do czego wracać.
Bo się ma, prawda, ma nawet tą kliteczkę swoją, te trzydzieści inaczej.
Inaczej się żyje, oczywiście.
A tak na ulicy, no to tak, posiądzie na tej ławce. Jeden jest taki, jeden jest taki. Znając mnie, tutaj parę osób już mnie zna, to wiedzą, że ja sobie nie pozwolę, żeby ktoś mnie źle traktował, bo jeszcze jak to się mówi, Bosia mi da rączki. Że nogi mam chore, ale rączki mam jeszcze zdrowe.
Jak sama mówiłaś, jesteś zadziora.
Zadziora jestem, bo jeżeli nie, o potrafię, redaktorze, a druga sprawa, jeżeli ja kogoś nie czepiam, to niech ta osoba mnie nie czepia.
Potrafisz się obronić.
I na przykład raz szłam krakowską i za mną szła taka pani. A miałam te śruby świeże, nie miałam tego poważnych przeszczepów, tylko że mamy śruby w lewej nodze.
Mhm.
I czasami człowiek utyka, bo jak idzie. I normalnie tutaj w lewej nodze mam trzy śruby, a to mam przeszczepy.
Mhm.
Tutaj mam przeszczep cały. I słyszę głos za mną, ale się na... Przepraszam, że to jest ale jej głos, ale się naje idzie. No ja stanęłam sobie, nie, i odwróciłam się, patrzę, dwie takie osoby, no w średnim wieku, starsze ode mnie. A ja tylko prosto powiedziałam, słuchaj babo, życzę ci jednego, żebyś miała śruby w nodze tak jak ja i zobaczymy, jak będziesz chodziła. Bez laski, czy z laską, czy z wózkiem. Bo ja staram się chodzić bez laski, bez wózka. Dopóki Bóg mi daje, pozwala, chodzę sobie. I bardzo nieładnie się zachowujesz, że za plecami komuś taką opinię wyrabiasz.
Oczywiście.
A możesz wezwać policję, proszę bardzo, mogę dmuchać balonik i zobaczymy. I mogę ja ciebie osądzić za złe.
Ludzie są złośliwi.
Są i na przykład bardzo dużo mnie tu osób zna i wie, że i po jakich trage-, tych tragediach no jestem, ale przychodzą, cześć Monika, cześć, podają rękę, czy na przykład kawę mi kupią.
Tak.
Ja mówię, nie, dziękuję, ja sobie kupię. Nie, ale chodzisz, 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 bo chodzisz. I są niektórzy podziwu dla mnie, że ja chodzę bez laski, bez wózka i daję sobie radę.
Dajesz sobie radę. Mhm.
Muszę sobie dawać radę. Ja mam taki już charakter uparty, tak jak mój tato. Świętej pamięci, ale mój tato. Bo ojca mi zamordowano, jak miałam czternaście lat. A ja mam charakter ojca właśnie.
A co się stało z ojcem?
Mój tato, on kiedyś strasznie pił dużo, nie? I mama się z nim rozeszła. A ja wtedy kończyłam ósmą klasę. To był chyba siedemdziesiąty czwarty rok. I jak to kiedyś było, trzeba było chodzić na czyny, żeby zaliczyć tak tą ósmą klasę.
Na czyny społeczne, tak. Mhm.
No i mieszk-, mieszkaliśmy no w Krakowie to z mamą, koło szkoły zaraz, na tysiącleciu i ktoś puka, nie było domofonu, wiesz, ja otwieram, patrzę, policja, ja mówię, a panowie co? A oni, czy tu mieszka taki i taki? Ja mówię, to jest mój tata, ale on z nami nie mieszka, bo on nie żyje. Ja mówię, ty jesteś głupi. I mu te drzwi zamknęłam, nie? Jak on, ja mogę powiedzieć, że mój tato nie żyje, jak ja dwa dni temu z nim rozmawiałam, nie?
No i już bezczynem z wszystkim, już ten, i chodziłam i tu, i moja babcia jeszcze żyła, mamy mama. I mój co jest? Dziołcha co jest? Bo w ogóle jestem bitą Ślązarą i babcia cały czas po śląsku mówiła. Też nie żyje już babunia. I ten, ja mówię, że papę, papę zamordowali, co oni mi tu oma będą takie głupoty gadać, nie? No ale dobra, wszystko, no i mama przyjechała z pracy, w zakładach papierniczych pracowała na zmiany po godzinie trzynastej i jemy obiad i ona mówi, co już ci nie ma twojego tatusia.
Tak.
No, czyli to prawda, ja wzięłam cały obrus i to wszystko ściągłam na dół, bo złośliwie mi to powiedziała, bo ona wiedziała, że tato to mój tato, a ja byłam jego córką.
Byłaś związana z ojcem, tak.
Bardzo. Nawet czy pił, czy było, ale zawsze to był dla mnie tato, on zawsze miał dla mnie czas i zawsze poświęcał mi ten czas. No i nie wiedząc co robić, szybko uciekłam z tego domu, no i pobiegłam do szpitala, tam była kostnica.
A jaką śmiercią zginął w ogóle twój ojciec?
No i panie redaktorze, powiedzieli, że, że samochód go potrącił, ale jeżeli by go potrącił samochód, to by go zostawił na ulicy, tak? I kierowca zwieje, a nie wywleka żywocice jak są. I później na, za żywocice ludzie na skróty do Krapkowic, do kościoła jeździli i tam była taka wysepka. To od tego baru to było około osiemset dziewięćset metrów, to a tam znaleźli ojca na tej wysepce.
Mhm.
Dziwne, żeby kierowca zawlókł tam ojca, prawda?
Czyli potrącił, tak?
Tak, a ojciec miał twarz zmasakrowaną i wszystko. Ja go widziałam zaraz po sekcji. Ja go jeszcze czesałam wszystko i, i miało strasznie wyglądał. Ja nie chcę w ogóle już o tym mówić, bo to jest dla mnie przykre.
Oczywiście. Oczywiście, przepraszam.
Ale i do tej pory yy, nic, umorzono sprawę, nic. Tylko mówili cały czas, że moja matka maczała w tym palce. To ja wtedy tak, to jeszcze była wtedy milicja, prawda? To ja jak oni mnie widzieli, to oni uciekali przede mną, bo ja z nimi prułam tak, że głowa boli. Ja mówię, bo się do niczego biurokraty nie nadajecie. Ja mówię, bo lał, bo mój ojciec ich lał, lał ich. Tylko ściągał czapkę, żeby w godło państwowe nie walić.
A, rozumiem.
A jak któryś mu źle powiedział, to dostał pysk, że przez całą knajpę mógł przelecieć. Bo mój ojciec miał siłę, nie? Także, no, no jak to nie to, że wiracha, tylko że po prostu mieli szacun do niego, bo on walczył też, charakterny i on walczył.
Był charakterny po prostu, tak.
I niech mi nikt nie mówi, że go zabili. Jego musieli strzaskać, bo samochód tak nie potłucze człowieka, bo go potrącił, to mógł go uszkodzić. I, ale cała zmasakrowana twarz. Panie redaktorze, samochód masakruje twarz. Jak jest potrącenie, to człowiek upada, może mieć stłuczenia, prawda? O, mam też.
Tak, tak.
Ale nie masakruje, że ojciec był nie do poznania. Cała lewa strona była zmasakrowana. Ja czesałam ojca, ja go myłam w trumnie. To ja widziałam, jak on wygląda. Ja siedziałam całą noc z nim w kostnicy.
Rano mi jego bracia znaleźli.
Dobrze, widzę, że bo to emocje, emocje biorą górę.
Bo to jest ciągnie, ja do tego mam ciągle emocje, bo to ja z tym, z tym, że nic nie zrobili, to do tej pory nie mogę się pogodzić.
Mhm. Monika, bardzo Ci dziękuję za tą wypowiedź.
Ja również panu redaktorowi dziękuję.
Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze.
Dziękuję, ja dużo zdrowia i szczęścia i pa, pa, kochani widzowie.
<laughs>
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.